Oczywiście, ale promować przede wszystkim deskorolkę i fajne po prostu spędzanie czasu i pokazujemy, jaka to jest piękna pasja.
Parku.
Rozgrzewkę mamy wszyscy.
No na pewno te miejsca dedykowane sprawiają, że
Siemanko, Seba, Stowarzyszenie Sportowe Switch ze Szczecina. W minioną sobotę odbyliśmy ostatnie warsztaty z projektu Akademii Deskorolki przy współpracy z Millennium Kołobrzeg. Pogoda lekko w kratkę, aczkolwiek kałuże powysychały i udało się przeprowadzić warsztaty plus mini zawody dla wszystkich chętnych pasjonatów deskorolki. Sprawdźcie, co się działo. Może jeszcze w tym sezonie zobaczymy się tutaj na tym skateparku. Pozdro.
Taki.
Druga próba. Robić na tym switchu. Balanser ciała też jest. Chciałbym serdecznie podziękować tutaj gminie Miasto Kołobrzeg za możliwość organizacji tych warsztatów. Jak zawsze, co roku tutaj jesteśmy i co roku jest fajna frekwencja i bardzo się cieszę, że tyle nowych osób zaczyna swoją przygodę z deskorolką. I dziękuję teraz serdecznie Wam wszystkim uczestnikom. Wielkie brawa dla Was. No i ten, który udało się. Jest, czapeczka.
Jest, jest
Od elemencika tym razem, tym bardziej. Każdy dostaje żółwik. Żółwik, każdy po czapeczce. Miejsca mamy już rozdane.